Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Survival Baranowice. Ostatni odcinek y, był o tym, jak budowaliśmy tu sobie chatkę. Jak widzicie, tutaj sobie pozbierałem niektóre rzeczy. Oczywiście z czasem y, ten nasz survival y, będzie coraz bardziej rozwinięty, coraz bardziej, y, coraz lepiej będzie się po prostu rozwijał. Więc słuchajcie, ja na razie moją budkę tutaj zostawiam. Tutaj, żebym się zrespawnował. I biorę na razie kamienne rzeczy. Siekierkę, tarczę myślę, że zostawię. I słuchajcie, ruszam na rejs. Biorę to i biorę w razie czego jeszcze troszkę jedzenia. Dobra, myślę, że tyle by wystarczyło. Cheatów żadnych, mam nadzieję, nie włączałem. Włączałem, ale to nic. Już nie potrzebuję tych cheatów żadnych, czy coś w tym stylu. Po prostu, no, oj, czekajcie, escape. Dobra, wyszłem sobie z tych cheatów. Włączyłem cheaty, więc jakby coś, to możemy sobie wpisać kill, chociaż yy, ten, no, a właśnie nie. Dzisiaj jednak nie będę wyruszał, słuchajcie, w rejs. Postanowiłem sobie troszkę jedzonka nazbierać, bo pasowałoby mieć zapasy, jakbyśmy już mieli bardziej wypasioną chatkę i to wszystko. O, tu nawet ze, ze, ze szkieleta strzały. Z konia coś wypadnie w ogóle. Skóra tylko, dobra. To skóra mi jest niepotrzebna. Poczekajcie, bo tutaj niedaleko właśnie jest, tutaj jest cave, no nie? I tutaj może być wungiel, który właśnie, gdzieś właśnie jest wungiel. Ale ja niestety jestem na tyle niemądry, że nie wziąłem sobie kilofa. Hmm, chyba kamienny kilof mi się rozwalił, wiecie co? Czekajcie, żebym się nie zgubił tutaj na tym świecie, bo by była lipa. Tam jeszcze świnki widzę, to ja jestem gdzieś tutaj, no nie? Ja muszę iść na razie po te rzeczy potrzebne. Tutaj jestem, tak, tutaj? Nie, tam gdzieś tam. Poczekajcie. Chcę zobaczyć. Tak, tutaj jestem, dobra. Muszę sobie zrobić jakiś ten, hop. A kilof mam tylko drewniany, wiecie co? A nie, kamienny też jest, dobra, to myślę, że strzały na razie mogę odłożyć. To też surowe mięsko odłożę. I wezmę sobie jeszcze drewniany kilof, już zużyję go do końca, mu dobiję. Bo nie ma sensu, żebym ja się mordo- mordował bardziej kamienny kilof jak drewniany. Drewniany jest po prostu dla mnie, słuchajcie, mniej ważny. Bo mnie mniej interesuje, bo jest słabszym kilofem. I jednocześnie No, właśnie, słuchajcie, mamy też m-, mącz, y, kości, więc możemy zrobić mączkę kostną. Ale ja nie będę robił mączki kostnej. Ja nie mogę, zombiak, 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 zombiak. O nie, tak myślałem, że coś tu może mi za chwilę wyjść. I tak się zaczął palić, te moby są niemądre. Pyś! Dobra, nie ma go już. Tak myślałem, wiecie co? To ja może z tego cave'a na razie wyjdę. Ja nie mogę, creeper tam jest. I zombiak idzie, dobra, wiecie co? Ja może stąd ucieknę lepiej, bo nie chcę zostać zabity. I ja nie mogę. Idzie armia zombie do mnie, wiecie co? Muszę się schować, muszę się schować w domku szybko. Dobra, tu mnie, mam nadzieję, nie dorwą. Yy, ziemniaka mam, o proszę. A ja mam tu zapasy węgla, dobra, to biorę węgiel i przepalam, słuchajcie. To surowe mięsko, ziemniaka też przepalę. Yy, surową baraninę też przepalę. Mam nadzieję, że mnie nie znalazły. Tu zombiaczki. Nie, pewnie i tak się już spaliły. Mm, bo się zombiaki przecież yy, palą w dzień, <laughs> to chyba logiczne. Niech się ziemniaczek przepala, yy, bo musimy mieć naprawdę dużo jedzonka. Dużo, dużo jedzonka. Też widzicie, ja w sumie się nie boję walki z potworami, ale nie chcę zginąć po prostu. Bo walka z potworami to jest dla mnie easy, tylko ja po prostu nie chcę zginąć, bo mam jeszcze za słabe rzeczy, żeby się bić. Według mnie minimum diamentowe powinniśmy mieć. Ale no to zależy akurat, to zależy. Z tego cave'a mi wyszły te zombiaczki. O, tu nawet patrzcie, zgniłe mięsko jest po jednym. Tam coś jest? Nie, to jest tylko jajko kury. Tutaj coś jest? Nie, wiecie co? Ja myślę, że pójdę sobie na razie do domku. Właśnie miałem jak najmniej speeda używać, żebyście coś widzieli. Bo tutaj wiecie co, jak się używa speeda, to zwykle jest yy, ograniczone pole widzenia. Pieczonego ziemniaka yy, mogę sobie zjeść. Pieczona wieprzowina. O, i patrzcie, pyk. Dobra, to akurat mam szczęście. A właśnie, bo zawsze chciałem spróbować, czy da się upiec zgniłe mięso. Pyk, dobrze jest, patrzcie, mam zgniłe mięso. Nie da się upiec, dobra. Trudno, biorę węgiel, wkładam do skrzynki niepotrzebne rzeczy. Pyk. Yy, zgniłe mięso włożę, kość też włożę. I wiecie co, myślę, że możemy sobie włożyć, te... chociaż nie, kamienny kilof wezmę. Czy mi się wydawało, czy słyszałem zombiaka? Nie mam pojęcia. Dirta odłożę, kamień wezmę, łódkę też wezmę, słodkie jagody. A, węgiel jeszcze odłożę. Pyk. Dobra, mm, wiecie co, ja muszę iść troszkę tutaj, w tą stronę, hop. Chociaż nie, tarczę na wszelki wypadek wezmę. I to też. Zrobię sobie, patrzcie, idziemy teraz po drewno. Robimy pochodnie. Biorę troszkę budulca, w razie gdyby się coś działo niebezpiecznego.
To będzie dobrze. Oj, nie otwieraj skrzynki, tylko zjedz sobie ziemniaka. Ziemniak nie dodaje jeszcze tak dużo jedzenia, jak myślałem, ale to dodaje bardzo dużo. Więc jedzonko muszę wziąć tak czy siak, ponieważ to jest bardzo potrzebne. Czy mi się przepala? Poczekajcie, bo ja tu gdzieś miałem takie mm, surowe mięsko inne troszkę. A ja mam pochodnie, dobra, po co, po co mi to? Wezmę pochodnie. Tarczę wezmę przede wszystkim. Tarcza F. Zakładam sobie tarczę. I słuchajcie, wychodzę z domku. Wezmę sobie może... Nie, kamiennymi będę na razie walczył, bo nie chcę marnować. Nie chcę marnować tych, nie chcę marnować, wiecie, no, tego wszystkiego innego. I myślę, że w tym cave'ie czekałoby na mnie coś ciekawego. Chociaż troszkę się boję do niego wchodzić, bo tu lawę słyszę. O nie, creeper tam jest. Patrzcie, ja wam pokażę skuteczną, skuteczny sposób na walkę z creeperem szczególnie. On ma przezwisko u mnie... Ogóras. Czekajcie. Gdzieś poszedł. O, tu jest creepcio. Patrzcie, zasłaniamy się tarczą. On sobie wybucha. I nic się nam nie dzieje. Okej, tutaj jest cave. Słyszę szkieleta. Mnie zaczął atakować, to, to nic, ale w takim razie, słuchajcie, ja ryzykuję i biorę to żelazo, bo przyda mi się. Żelazo jest przydatne i myślę, że mogę wyjść. Hop, hop. Oj, tylko sobie zmienię, bo wychodzę stąd, bo tutaj... O, ja nie mogę, szkielet już mnie zauważył. Dobra, przestraszyłem się troszkę, ale to nic. Zwiewam stąd, dobra, pyk. Bo już tak myślałem, że może mnie jakiś mobek zauważyć, więc będę spływał z tej jaskini, z tego cave'a. Zamknę się w domku. I słuchajcie, moje łupy są dobre, aczkolwiek nie najlepsze. Chociaż, szczerze mówiąc, muszę przyznać, że bardzo dobrze, bardzo dobrze. Aha, jak przepalam bruk, to kamień powstaje, dobra. Ale muszę to wsadzić, to całe, całe żelazo. Okej, niech się piecze. Ja idę po troszkę drewna. Drewno jest potrzebne. Wiecie co? I myślę, że zaczniemy robić pierwsze zbrojki, jak już będę miał ten bardzo dobre narzędzia. Albo nawet dzisiaj może zrobimy tą zbrojkę, chociaż wątpię, bo nie chcę marnować. A jeszcze siekierka y, przydałaby się żelazna. Chociaż na razie kamienną mam i wystarczyłaby mi kamienna. Jak widzicie, się ściemnia. Yy, robi się noc. Tam mam swoje, swój szlak oznaczony pochodniami. Więc bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy.
Czekajcie, jak się robiło płotki. Ja muszę sobie przypomnieć, jak się płotki robiło. Sobie muszę oświetlić troszkę tutaj drogę, dobra. Muszę się za chwilę położyć spać, bo widzicie, już się zaczyna ściemniać. Jak tam moje żelazo? Przepalone, dobrze. To węgiel zabieram. Oj, nie wyrzucaj tego węgla. W piecyku się pali ładnie. Ja już chyba pójdę, muszę może spać. Jeszcze nie mogę. Teraz chyba mogę. Tak. To słuchajcie, ja kładę się spać. Myślę, że niedługo znajdziemy sobie jakieś lepsze miejsce na osadę. Że powoli, może znajdę jakiegoś creepera na łące tutaj. Brak creeperów, dobra. Yy, bo słuchajcie, tutaj... A właśnie, muszę iść przecież stworzyć te, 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 te moje narzędzia. Hop. Się tu muszę zamknąć szczelnie, żeby mi tu się, żeby mi się tutaj nikt nie włamał. I słuchajcie, starczy mi tylko na budki. Budki, tak? Ale czekajcie, czy ja mam już tutaj kilof żelazny? Mam. Mieczyk też mam. Ale ja chcę zrobić płotki. Ja chcę zrobić dużo płotków, dużo płotków. I muszę no, o, wziąć wszystko już. O, i patrzcie, wyszło mi bardzo dużo drewna. Ale ja chcę płotki zrobić. Płotki, płotki, płotki. Kurczę, jak się robiło płotki? Poczekajcie. A, łopatę przede wszystkim. Yy, płotek. Hop. Yy, czekajcie, bo ja zapomniałem kompletnie, jak się płotki robi. Nie mam pojęcia, ale przynajmniej mam, żeby sobie tą, tą chatkę ładnie drewnem ozdobić. Więc słuchajcie, ja idę sobie zrobić tutaj ścieżkę przed domkiem. Yy, chciałem wam pokazać, jak zrobić taką ścieżkę ładną przed waszym domkiem. Bierzecie łopatę i klikacie prawym przyciskiem myszy, robiąc taką ładną ścieżeczkę. Patrzcie, w ten sposób można sobie chodzić po prostu normalnie po takiej ścieżce wyrobionej przez was. I tutaj, słuchajcie, gdzieś sobie zrobimy też uprawy, pamiętajcie. Może z tych kości jednak zrobię sobie tę mączkę kostną, bo opłaca się. O, patrzcie, tutaj będzie skok i patrzcie, w, te, w taki sposób, o, fajny jest. Tutaj przy wodzie myślę, że będę mógł sobie zrobić uprawy niedaleko. O, i patrzcie, w taki sposób właśnie robimy tę ścieżkę. Dajcie znać, czy się wam podoba taki sposób. Oj, ale ja nie miałem zniszczyć ziemi, tylko ten miałem położyć ziemię, w sensie nie położyć, tylko ten. I patrzcie, ta dróżka będzie prowadziła do farmy, dzięki czemu możemy się nie gubić. Oj, ale właśnie chciałem wam powiedzieć, że to strasznie szybko łopatę psuje, więc warto wziąć parę łopat do tego lepiej. Chociaż ja wziąłem jedną, bo mi na razie niepotrzebne aż tyle.
O, konie tu są. Poczekajcie, bo ja siodła nie mam. Pyś. Dobra. I patrzcie, tutaj myślę, że możemy sobie zrobić pierwsze uprawy. A właśnie wiadro wody sobie zrobię. Z tych trzech żelaz, bo się opłaca. I patrzcie, zrobię sobie tutaj ogródek. Uzbieram troszkę sadzonek. Poczekajcie, bo ja sadzonki mam tutaj. Tak, mam y, łącznie siedem sadzonek. To będzie mały ogródek jak na razie. I zrobię wiadro. Hop, hop. I mam wiadro. To teraz tak. Y, hop. Zamykam drzwiczki. Biorę wiaderko wody. Hop. Zamiast tego może lepiej. Hop, to sobie odłożę. I patrzcie, nabieram troszkę wody. I patrzcie, możemy podążać śmiało za tą ścieżką. Y, tutaj się teraz mała, malutka dosłownie szansa, że pogubię się u mnie. I właśnie to mogą być y, szlaki naszej postaci. Więc tak, patrzcie. Kopiemy sobie tutaj taki dołek. W sensie ja potrzebuję do tego, ja nie mogę, ja potrzebuję do tego motyki. To ja szybko wrócę teraz do domku wyjątkowo na speedzie. Hop, hop, hop. Bo potrzebuję do tego motyczki, motyczki, pani, pani motyczki potrzebuję. Mam patyczki? Mam. To zrobię kamienną motykę i jest pięknie. Pochodnie myślę, że mogę na razie... A nie, po, y, oświetlę sobie troszkę ten ogródek. Mam nadzieję, że zdążę go zrobić do nocy. Chociaż to raczej istotne, że zdążę go zrobić w te parę minutek. Yy, więc tak, hop. Tutaj, o dziwo, ta dróżka nie jest taka... Wiecie, muszę sobie postawić te dirciki. Hop, hop, hop. I myślę, że poczekajcie, jeszcze tutaj sobie hop. Żelazną łopatą zrobię tą ścieżeczkę, hop. Hop, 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 hop. I tu będzie ten ogródek. Więc tak, patrzcie, tutaj musimy wykopać, nie wiem, tego dirta na pewno muszę wykopać, bo mi będzie przeszkadzał co nieco. I patrzcie, tu będzie dróżka. Tutaj muszę wykopać ma- malutki dołek dosłownie. Hop. Patrzcie, taki gdzieś. Albo nawet, chociaż taki, o. Taki wystarczy jak na początek. O, i patrzcie, rozleje się tutaj woda lekko. Ja idę po kolejne wiaderko. Pyk. O, tak, świnka Halinka, ale się posuń stąd. Hop, dobrze jest. Jeszcze troszkę tego wiader- tych wiaderek potrzebuję. Hop. Tutaj, hop. I jeszcze jedno myślę i będzie gotowe. Hop, nabieram wody. I tu.
Dobra, o, takie wystarczy. I patrzcie, tutaj robimy sobie ziemię uprawną. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy i w taki sposób tworzymy ziemię uprawną. I patrzcie, teraz mogę sobie tutaj zasadzić różne przeróżniste rzeczy. O, nasiona pszenicy. Mogę sobie zasiać słodkie jagódki. Już słodkie jagódki się chyba inaczej troszkę sadzi. Chociaż mam nadzieję, że mi nic nie wejdzie w te uprawy. Hop. I patrzcie, tutaj sobie posadzę nasionka pszenicy. Hop, w taki sposób, o. I mogę sobie uzbierać troszkę więcej nasion pszenicy w sumie. O, wypadły kolejne. U-, muszę uzbierać naprawdę tych nasion pszenicy troszkę, żeby... Bo się opłaca zbierać na farmę akurat. Wyrośnie nam pszenica i będziemy mieli na jedzonko. O, jest kolejne ziarenko. Hop. Idę, słuchajcie, idę do ogródka. O, i zasadzę kolejne tutaj, poczekajcie, muszę z-, zebrać to. A, jeszcze ten, dobrze jest, hop. I patrzcie, mam zebrane. Tutaj kurczaki, nie, kurczaki chyba mogę pacnąć jednego. Ciebie też, panie kurczak. Hop. Dobra, pochodnie wziąłem, nie zosta-, wziąłem? Nie zostawiłem. Wiecie co, jeszcze tu za chwilkę przyjdę. I muszę jeszcze oś-, oświetlić ten ogródek, żeby mi szybko wszy-, wszystko ro-, szybciej wszystko rosło. Tutaj przez tą dróżkę nie, ym, bardzo mała szansa, żebym się zgubił, bo fajnie jest to naprawdę zaznaczone. Yy, a, ja wziąłem pochodnie, <laughs> tylko ich nie zauważyłem. Dobra, hop. Wychodzę z tego domku i na speedzie się przejdę, zanim się jeszcze noc zrobi, bo za chwilkę będzie noc. Bo słońce już zachodzi. W sensie będzie za chwilkę zachodziło. I patrzcie, ogródek oświetlamy w ten sposób. Robimy sobie tak. O, patrzcie, już jagódka mi, widzicie, urosła leciutko. Tak. Tak. I tak. Dobrze. I patrzcie, tak wygląda tutaj, o, wszystko na razie. Yy, muszę zrobić mączkę kostną. Właśnie, przyspieszę sobie troszkę te uprawy. Idę do domku po mączkę kostną. Yy, w sensie po kości, bo z kości się robi mączkę kostną. O, takie coś. I patrzcie, z tego szkieleta mamy... Yy, oj, nie, nie stawię tutaj tej pochodni. Nie muszę, nie musiałem jej postawić. Zaraz się noc zrobi, podejrzewam, bo już widzę... Tak, już słońce zachodzi. Jest tam, o. Pyk.
Słuchajcie, to, to musi być też taki przytulny ten zakątek. I tak, patrzcie, tą mączkę kostną bierzemy sobie w łapkę. W taki sposób. Przyspieszamy leciutko uprawy. O, w taki sposób. I tutaj też. Oj, widzicie, ukułem się jagodami. Właśnie miałem wam powiedzieć, że jeśli wejdzie się w jagody, dostaje, zaczyna się dostawać obrażenia. To jeszcze kwiatki dla, dla ozdoby. O, pyk. Lecę szybko jeszcze do domku po jedną rzecz, bo zapomniałem tam o jednej rzeczy jeszcze, żeby to było ładnie ozdobione. Patrzcie, idę i biorę sobie dębowe liście. To będzie nasza ozdoba na ogródek. Być może nawet szklarnię mi się uda zrobić, ale tu potrzebowalibyśmy piasku, żebym zrobił szkło. Dobra, jestem już tutaj. Hop, hop. Ozdaję sobie w ten sposób. Patrzcie. Pyk. Oj, nie. Dobra, już myślałem, że mi wodę. Oj, ja, patrzcie, już nam, już nam to bardzo ładnie rośnie, więc bardzo mnie to cieszy. O, tak. I tutaj jest coś takiego i coś takiego. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba. Kto chce, niech zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Ja się prześpię i słuchajcie, kończymy odcinek. Dobra, idę sobie szybko do domku. Zdążyłem zrobić ten ogródek. Oj, zabudowałem sobie nawet wejście. Hop, pyk. Dobra, słuchajcie, ja się kładę spać. O, jeszcze nie mogę. Okej, słuchajcie, to na tym zakończymy nasz odcinek. Widzimy się w następnych. Cześć!